Proszę o zabranie miejsc, <laughs> zajęcia miejsc, przepraszam. Szanowni Państwo, otwieram 56. sesję Rady Gminy Zakrzewo. Szczęść Boże. Pozwólcie, że w imieniu swoim 58. sesja Rady. Pozwólcie, że w imieniu radnych powitam na naszej sesji naszych gości w obecności pana wójta Marka Buławę, sekretarza naszej gminy, panią Anetę Kaper, która przedstawia nam... Dobrze, Anna Kaper. I naszą największą władzę gminną, naszych sołtysów naszej gminy. Też chciałbym powitać kierowników i dyrektorów naszych jednostek samorządowych naszej gminy. Na podstawie obecności stwierdzam, że w sesji bierze udział 13 radnych. Rada może podejmować prawomocne decyzje i też przypominam, że sesja jest transmitowana i nagrywana. Zgodnie z kolejnością na sekretarza proponuję pana radnego Marka Drabkiewicza i czekam na akceptację. Dziękuję. Szanowni Państwo, szanowni radni, protokół z poprzedniej sesji został przesłany radnym drogą elektroniczną. Czy są do niego jakieś uwagi? Jeżeli nie ma, to przyjmujemy to jakby przez aklamację. I aklamację i też i głosowanie, przepraszam, ale jest to moja jakby pierwsza sesja i mimo wieku to troszeczkę trema jest. Przepraszam. Kto jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji? Głosowało 13 radnych, a więc wszyscy byli za przyjęciem. Następnie byśmy poprosił o przegłosowanie porządku obrad. Czy są jakieś Uwagi do przedstawionego porządku obrad? Jeżeli nie ma, to głosujemy. Kto jest za przyjęciem porządku obrad? Głosowało 13 radnych, a więc zgodność jest jednomyślna. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty. Informację pana wójta i bardzo bym prosił o przedstawienie tej informacji międzysesyjnej.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo, w okresie międzysesyjnym wydałem zarządzenia. Zarządzenie numer 39 na 2023 z dnia 30 czerwca 2023 roku w sprawie planu finansowego Urzędu Gminy Zakrzewo na 2023 rok. Zarządzenie numer 40 na 2023 z dnia 30 czerwca 2023 roku w sprawie zmiany planu finansowego zadań z zakresu administracji rządowej oraz innych zadań zleconych gminie Zakrzewo odrębnymi ustawami na 2023 rok. I zarządzenie numer 41 na 2023 z dnia 11 lipca 2023 roku w sprawie zmiany zarządzenia numer 68 na 2022 z dnia 20 września 2022 roku w sprawie określenia wzorów, zakresu i szczegółowości materiałów planistycznych niezbędnych do opracowania projektu budżetu Gminy Zakrzewo na 2023 rok. Szanowni Państwo, w okresie międzysesyjnym 29 czerwca miałem przyjemność uczestniczyć w otwarciu Spółdzielczego Banku Ludowego w Zakrzewie po modernizacji. Myślę, że Państwo mieliście okazję zobaczyć. Ten budynek rzeczywiście wygląda bardzo okazale. Bardzo się cieszę, że bank poprzez zrealizowaną inwestycję dostosował swój budynek tak dla osób niepełnosprawnych. Wydaje mi się, że wygląda on o wiele lepiej i tym bardziej, że teraz jest możliwość dojechania do poszczególnych pomieszczeń osobom niepełnosprawnym, ale także kobietom w wózkach, więc gratuluję pani prezes i wszystkim pracownikom banku za to, że ta inwestycja została zrealizowana. 30 czerwca odbyłem spotkanie z panią konserwator zabytków, która nadzoruje realizowane inwestycje na obiektach wpisanych do ewidencji zabytków, takich jak przedszkole, w Zakrzewie oraz dworzec PKP. Rzeczywiście intensywność tych spotkań jest duża, dlatego że pani konserwator nas na bieżąco sprawdza i kontroluje i także proponuje różne rozwiązania w zakresie tych dwóch obiektów. W najbliższym czasie pani konserwator znowu się pojawi, żeby zobaczyć, jak te prace przy tych obiektach zabytkowych wyglądają. 3 lipca odbyłem spotkanie z komendantem gminy Ochotniczej Straży Pożarnej, na którym rozmawialiśmy o bieżących sprawach w jednostkach Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu gminy Zakrzewo. 4 lipca podpisałem umowę na termomodernizację sal wiejskich w miejscowościach Głomsk i Kujan. Postępowanie przetargowe, tak jak Państwo na ostatniej sesji informowałem, wygrała firma Tivolo z Zakrzewa na kwotę 1 585 000 złotych. Te działania inwestycyjne zaczniemy najwcześniej pod koniec roku, dlatego że czas realizacji, jak dobrze pamiętam, jest końcówka marca lub końcówka kwietnia. Tutaj nie jestem dosyć precyzyjny, ale myślę, że na następną sesję będę mógł Państwu taką informację przekazać. Firma zakłada, że te działania inwestycyjne rozpoczną się pod koniec tego roku i myślę, że na początku, w pierwszym kwartale 2024 roku będzie już widać efekt tych wszystkich sal, bo i mieszkańcy Głomska, ale także patrzę tutaj na panią sołtys Kujanek, Kujana, która też zawsze puka do drzwi i bardzo prosi o to, żeby te Kujanki były, żeby ta sala wiejska doczekała się w końcu tego remontu. Pierwszy krok został zrobiony, umowa została podpisana z wykonawcą, teraz czekamy na realizację tych inwestycji. 8 lipca, Szanowni Państwo, Blues Express, jedna z największych imprez organizowanych na terenie gminy Zakrzewo. Bardzo serdecznie dziękuję i pani dyrektor Domu Polskiego, ale także wszystkim osobom, które ten festiwal przez 31 lat organizują. W mojej ocenie festiwal rewelacyjny, kto lubi taką muzykę i kto był i uczestniczył w tym festiwalu, myślę, że wyszedł bardzo zadowolony. 14 lipca miałem przyjemność uczestniczyć w niezwykłych urodzinach, w 105. Urodzinach naszego mieszkańca, pana Alfonsa Tomka. Myślę, że nikomu z Państwa nie muszę pana Alfonsa przedstawiać, bo jest nam doskonale znany. Życzyłbym nam i Państwu również tyle zdrowia i sił, takich jak ma pan Alfons, bo rzeczywiście pamięć ma doskonałą, rozmawia o wielu, wielu rzeczach, więc mam nadzieję, że doczekamy również pięknych urodzin w najbliższych latach ze strony pana Alfonsa Tomke.
W okresie międzysesyjnym obchodziliśmy również piękny jubileusz, dwustulecie wsi Czernice. Panu sołtysowi, panu radnemu Adamowi Czarnocie bardzo serdecznie gratuluję pięknej imprezy, pięknego jubileuszu. Cieszę się bardzo, że wioska ten jubileusz zorganizowała. Nie mogłem być na całym jubileuszu, ale na tej części, której byłem, to rzeczywiście wszystko fajnie było zorganizowane. Mieszkańcy byli zadowoleni i o to w tym wszystkim chodzi, bo każdy jubileusz zawsze daje możliwość do pewnych podsumowań, ale daje też także możliwość do planowania pewnych chociażby inwestycji w danej miejscowości. W ubiegłym tygodniu miałem przyjemność wzięcia udziału w Święte Policji w Złotowie na zaproszenie komendanta powiatowego Policji w Złotowie, a także w okresie międzysesyjnym odbywamy tutaj w urzędzie regularne narady budowlane związane z aktualnie realizowanymi inwestycjami. Kwestia przedszkola w Zakrzewie, ta inwestycja tak naprawdę już jest na finiszu. W środku tak naprawdę cała inwestycja jest prawie zakończona, zostaną